myPhone 3380 jest to jeden z najtańszych telefonów dostępnych na rynku. Można go kupić już za 149 zł, co jest bardzo atrakcyjną ceną, zwłaszcza że został on wyposażony w funkcjonalność Dual SIM. Właśnie dlatego może on być czarnym koniem na rynku budżetowych telefonów. myPhone 3380 nie został wykonany z najwyższej jakości podzespołów, jednak na tle innych telefonów kosztujących mniej niż 200 zł nie wypada źle. Przód został wykonany z plastiku, zaś tylna obudowa telefonu została pokryta warstwą gumy. Obudowa jest odpowiednio spasowana i przy zachowaniu umiarkowanej ostrożności powinna wytrzymać co najmniej dwuletni okres eksploatacji telefonu. myPhone 3380 został wyposażony w ekran o przekątnej 2 cali oraz rozdzielczości 176 na 220 pikseli, który może wyświetlić 65 tysięcy kolorów. Mimo iż 3380 jest urządzeniem budżetowym, to nie został zupełnie pozbawiony funkcji multimedialnych. Znajdziemy tu aparat o rozdzielczości 0,3 megapiksela, radio oraz odtwarzacz MP3. Obsługa MyPhone'a 3380 jest bardzo łatwa i wygodna. Telefon odpowiednio szybko reaguje na przyciskanie dobrze wykonanych i odpowiednio dużych klawiszy, zaś samo menu jest proste i intuicyjne. Niemal każdy będzie w stanie bez problemu obsłużyć ten telefon, łącznie z dzieckiem czy osobą starszą. 3380TV wypada dobrze, gdy bierzemy pod uwagę funkcjonalność Dual SIM. Przy wszystkich podstawowych czynnościach, takich jak dzwonienie, wysyłanie SMS-a czy łączenie się z internetem, możemy wybrać, z której karty SIM chcemy skorzystać. Szkoda tylko, że producent nie zdecydował się na zastosowanie takich funkcji jak możliwość zawieszenia jednego połączenia i odebranie drugiego, a także nie zastosował fizycznego przycisku natychmiastowej zmiany karty SIM. Rozwiązania te przyjął Samsung i musimy przyznać, że są one bardzo wygodne. Szkoda, że ich tu zabrakło. myPhone 3380 nie prezentuje się jednak zbyt dobrze pod względem multimediów. Zdjęcia wykonane aparatem są bardzo brzydkie i to samo tyczy się filmów. Telefon nie został wyposażony też w gniazdo mini jack, zatem możemy zapomnieć o podłączeniu standardowych słuchawek. myPhone 3380 dzięki obsłudze Dual SIM, dobrze wykonanej obudowie oraz bardzo niskiej cenie jest urządzeniem, które z powodzeniem może konkurować z budżetowymi konstrukcjami Samsunga, LG czy Nokii. Polecamy je każdemu, kto musi używać dwóch kart SIM i nie przywiązuje większej wagi do bogatych funkcji multimedialnych.